Dzień dobry, Jolanta Zielińska, witam Państwa bardzo serdecznie w środę 15 stycznia i zapraszam do oglądania aktualności. Już za kilka dni będzie można zrobić porządki w piwnicach i garażach. Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej podało terminy zbiórki odpadów wielogabarytowych. Terminy zbiórki w poszczególnych rejonach uwidocznione są na załączonej mapce. Zbędne odpady należy wystawić przy śmietnikach na dzień przed planowaną zbiórką. Odpady wielkogabarytowe to meble, zbędny sprzęt AGD, opony i tym podobne. Do tego rodzaju odpadów nie zalicza się gruzu budowlanego, który należy oddzielnie zgłosić do wywiezienia. Przypominamy też, że codziennie można samodzielnie dostarczyć zużyty sprzęt AGD i RTV oraz opony do punktu zbiórki w siedzibie firmy. W przyszły poniedziałek ruszą zapisy na ferie zimowe organizowane przez Samorządową Agencję Promocji i Kultury. Wypoczynek zimowy dla dzieci w wieku od 7 do 12 lat organizowany jest w dwóch tygodniowych turnusach w godzinach od 10 do 14. Przewidziano zabawy, warsztaty sportowe, wyzwania i wiele innych niespodzianek. Zapisy w Sapiku przy ulicy Kilińskiego 1 w godzinach od 7:30 do 15.
Już 20 stycznia ruszają zapisy na ferie w mieście przy szczecineckim Sapiku na ulicy Kilińskiego, przy sekcjach i klubach Sapik. Drodzy Państwo, od 20 stycznia od 7:30 do 15:30 przyjmujemy zapisy osobiście w sali numer 10. Serdecznie zapraszamy.
Co będzie się działo na feriach? Do jakich grup? Kto może się zapisać? Ile to będzie kosztowało?
Na ferie w mieście zapraszamy dzieci od 7 do 12 roku życia. Przewidujemy mnóstwo wyjątkowych, kolorowych, edukacyjnych atrakcji, między innymi warsztaty chemiczne, karaoke, wyjście do kina. Drodzy Państwo, w tym roku ferie mamy darmowe, także fantastycznie.
Czy dzieci będą jechać na jakieś wycieczki?
W tym roku nie przewidujemy wycieczki, natomiast warsztaty chemiczne, które do nas przyjadą ze wspaniałą grupą specjalistów i chemików, wydaje mi się, że spełnią funkcję takiej naprawdę wyjątkowej przygody, która będzie stacjonarnie.
To jeszcze raz przypomnijmy, od kiedy do kiedy można zapisywać dzieci?
Zapisujemy dzieci 20 stycznia od 7:30 do 15:30 w sali numer 7. Serdecznie, serdecznie zapraszamy.
W sobotę 25 stycznia na ekranie Kina Wolność będzie można uczestniczyć w spektaklu operowym Metropolitan Opera w Nowym Jorku. Będzie to możliwe dzięki bezpośredniej transmisji z jednej z największych scen operowych świata. Tym razem będzie to opera Aida Giuseppe Verdiego. Początek o godzinie 18:30.
25 stycznia, godzina 18:30, Kino Wolność w Szczecinku i przed nami kolejna transmisja na żywo z Nowego Jorku przez Ocean Atlantycki, Metropolitan Opera. Tym razem zobaczymy dzieło niezwykłe, dzieło monumentalne, jedno z najsłynniejszych w dziejach. Będzie to Aida Verdiego. Twórcy tego spektaklu przygotowali niezwykłą oprawę wizualną. Będziemy mieli projekcje, będą animacje. To wszystko stworzy na ekranie naszego kina, tak naprawdę wcześniej na scenie w Nowym Jorku, niezwykły świat starożytnego Egiptu. Bo właśnie w tym świecie dzieje się akcja tej opery. Mamy tam niewolnicę faraona, mamy jej romans, jej miłość do egipskiego wodza. To słynne dzieło, które naprawdę warto zobaczyć. Jest jeszcze jedna rzecz, która jest dodatkowym atutem tego przedstawienia. Ci, którzy realizują transmisję, pozwalają nam zaglądać za kulisy tego dzieła. W przerwach możemy śledzić to, co dzieje się z tyłu sceny, jak gdyby. A więc tak naprawdę, będąc w Szczecinku, w Kinie Wolność, widzimy więcej niż widzowie w czasie rzeczywistym, w tym samym czasie w Nowym Jorku. 25 stycznia, godzina 18:30. Kino Wolność i Aida Verdiego. Zapraszamy.
26 stycznia w niedzielę po raz 33 zagra Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Na ulicę Szczecinka wyruszą wolontariusze z puszkami. Każdy z nich będzie posiadał imienny identyfikator. Już trwają licytacje. W mieście w kilkunastu punktach znajdują się skarbonki stacjonarne Wielkiej Orkiestry. Działa także e-skarbonka. Finał na Placu Wolności.
W tym roku 33. finał gramy dla onkologii i hematologii dziecięcej. W tym roku gramy prężnie przed ratuszem, stanie scena 26. Zapraszamy od godziny 14 do 20. Mamy dla Was przygotowany pełen line-up, cały program wypełniony występami artystycznymi. Wystąpią sekcje i kluby, oczywiście różne inne działania na tej scenie będą się działy, będą prowadzący, będą licytacje, także serdecznie zapraszamy. Będzie można też zjeść coś ciepłego, wypić coś ciepłego i tak dalej, ale to scena sceną, ale również trwają cały czas aukcje Allegro, które wystawiamy prężnie codziennie, także zapraszamy na WOŚP Szczecinek na Facebooku oraz na Sapik. Jeszcze przypomnę tylko, że cały czas do 26 można znaleźć 15 lokalizacji, w których stoją nasze puszki sztabowe, także serdecznie zapraszamy do zbiórki pieniążków.
Oczywiście wolontariusze też będą zbierali do puszek.
Tak, 20 teraz stycznia mamy odprawę z policją, przygotujemy wolontariuszy w sprawie bezpieczeństwa na drodze, jak to ma przede wszystkim wyglądać. 26 startują od godziny 9 do 18. Będziemy mogli ich spotkać w różnych lokalizacjach w mieście, także 50 wolontariuszy wystartuje 26 stycznia i będzie można je spotkać.
Za każdym razem mówimy o tym, na co zwracać uwagę, patrząc na wolontariusza. Czy ma identyfikator, jaką ma puszkę.
Tak, oczywiście. Przede wszystkim to, co ich identyfikuje, to jest identyfikator. Z tym identyfikatorem mogą się właśnie poruszać tylko osoby i te osoby mogą tylko trzymać puszkę i taką zbiórkę prowadzić.
To teraz tylko prośmy o ładną pogodę, żeby to wszystko fajnie zagrało.
Tak, przede wszystkim dla nas to jest najważniejsze. Przede wszystkim będziemy stać na scenie, będzie gorąco, także tylko możemy błagać o pogodę, żeby była dobra.
Tą informacją kończymy dzisiejsze aktualności. W dalszej części programu po magazynie służb mundurowych cofniemy się w czasie w archiwizjach. Dziś przypomnimy aktualności z kwietnia 1998 roku. Ostatnią pozycją naszego programu będzie magazyn telewizji lokalnych. W magazynie między innymi o Dniu Łasucha na Kaszubach. W piątek aktualności poprowadzi Krzysztof Janczurewicz. Do zobaczenia.